Cześć! Yy, chciałam Wam tylko pokazać, dlatego że jutro już przekazuję te rzeczy i chciałam pokazać, co udało mi się dorwać w lumpie w czwartek chyba. Taka śliczna bluzeczka. Yy, tu jest dokładnie ten sam nadruk, który ja mam na mojej bluzce. No niestety nie kubusiowy rozmiar, ale już kupiłam dla bratanka. I druga rzecz dla niego to też z takim bardzo fajnym nadrukiem, tym razem z Simbą. Przeboska, według mnie w ogóle nie zniszczona, jak nowa i to też niestety nie kubiszonkowy rozmiar, ale taka fajna. Zapłaciłam za te dwie rzeczy, nawet nie będę mówić, bardzo mało. Jutro już przekazuję nowemu właścicielowi. Słuchajcie, byłam, siatę niosę, coś tam udało mi się złowić, także za chwileczkę Wam pokażę w domku co. Korzystając z okazji, chciałabym Was prosić o subskrypcję, o łapki w górę, jeśli Wam się filmik będzie podobał. Zawsze dla mnie to jest miła motywacja do dalszego nagrywania i do działania. Także klikajcie teraz. <laughs> Tak jak Wam mówiłam, byłam, wróciłam i teraz Wam pokażę, co tutaj udało mi się złowić. Wcześniej pokazywałam Wam już y, ciuszki, które udało mi się dorwać dla mojego bratanka i tak inaczej tam wyglądam i tak dalej, dlatego że tak jak mówiłam, ciuszki już są u nowego właściciela. Także teraz Wam pokażę tylko rzeczy takie, które są y, dla mnie, dla Pawła i dla Kubusia. Zobaczycie, co tutaj udało mi się złowić. I może od razu zacznę sobie od tej przepięknej koszuli, która jest krzywo zapięta. Poczekajcie. <laughs> Ona wygląda tak. Przede wszystkim skusił mnie kolor, bo tak, to jest koszula męska, tak przynajmniej wisiała na wieszaku na dziale męskim. American Eagle, eleczka. Takie ma bardzo ładne guziczki, jakby to powiedzieć, takie ivory, coś takiego. Kolor arbuzowy, troszeczkę przekłamuje tutaj kamera, widzę, bo on nie jest taki różowy, on jest bardziej arbuzowy, ale ja ten kolor uwielbiam. E, bardzo się cieszę, tutaj ktoś sobie już podwinął rękawki, bardzo się cieszę, dlatego że ona już będzie taka turbo, turbo oversize, a zależało mi na czymś takim.
I co ona tutaj ma w składzie, ale jest fajna generalnie. To jest czysta bawełna, także <laughs> ideolo. W ogóle słuchajcie, mam taki pomysł, żeby zrobić stylizację z ciuchami z lumpa. Dajcie znać w komentarzach na dole, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć. Dlatego, że wiadomo, że ja to uszykuję i tak dalej. Trochę Wam pokażę tych ciuchów. Troszeczkę mi się też już uzbierało, także może uda mi się porobić jakieś nawet całe stylówki. Także co Wy na to? Dajcie znać. Dajcie znać, bo ja już o tym od jakiegoś czasu myślę. A jak napiszecie, że fajnie byłoby coś takiego zobaczyć, no to będę działać. Yy, spodenki, bardzo fajne spodenki. Generalnie Paweł uwielbia ten typ z Zary. Ten, te są tak naprawdę takie same jak z Zary, to jest ta firma Denim Sale. Yy, idealny rozmiar, <laughs> słuchajcie, jaka w ogóle historia. Jednego dnia byłam i właśnie zobaczyłam te spodnie. Przymierzyłam na siebie, mówię, kurczę, no. Tam delikatnie w niektórych miejscach odstawało, no ale to są męskie spodnie, mówię, dobra, no odstaje to gdzie powinno. Ale mówię, brać czy nie brać, no bo tak na oko, aż tak na oko, mówię, na siebie sprawdzać. Mówię, a nie, dobra, nie będę brała na siłę. Mówię, jak mi się uda go namówić, to pójdziemy w sobotę właśnie i, i zobaczymy, bo tutaj trzy rzeczy są właśnie z soboty, czyli z taniego dnia, tak? Yy, I słuchajcie, były, czekały na nas, poszliśmy, udało mi się wyciągnąć moich chłopaków i każdy coś sobie wyciągnął. Ja koszulę, Paweł te spodenki, a Kubuś wyciągnął taką kurtko, bluzę na superanckim misiu, który jest przemiły. Ona generalnie jest delikatnie większa, ale raz, że Kuba lubi takie ciuchy delikatnie większe. No Moro, no synuś nasz uwielbia Moro, także przymierzył, delikatnie rękawy są za duże, ale no słuchajcie, za te trzy rzeczy my zapłaciliśmy, już teraz nie pamiętam, czy z dwadzieścia złotych, przy czym no to jest bardzo ciężkie. No i spodnie jeansowe też wiadomo, że są trochę cięższe. A teraz Wam pokażę dosłownie dwie rzeczy. Dwie rzeczy chyba dzisiaj tylko wzięłam. No, troszeczkę się pomyliłam. Trzy rzeczy, ale dwie rzeczy w sumie wzięłam po normalnej cenie, a jedną rzecz jeszcze znowu udało mi się za grosiki. Także pierwsza rzecz po normalnej cenie to są spodnie dresowe z takim zarąbistym lampasem. To jest Adidas, właściwie Stella ma, ma, Marka McCartney, <laughs> przepraszam.
I to jest seria Sport. Nigdzie nie są zniszczone, nie mają żadnych plam i jedyny ich minus, i przypuszczam, że dlatego one nie, nie poszły do godziny, do której byłam, to jest rozmiar, bo to są wielkie, po prostu one są duże, to nie będą dresy dopasowane, ale słuchajcie, yy, i one nie będą też długie, to będzie taka długość, jak ja przymierzyłam, siedem ósmych, coś takiego. I ja bardzo lubię takie wielkie dresy. Kiedyś, pamiętam lata temu, kupiłam właśnie z Nike'a dresy, też w lumpie, męskie, emeczki. Nosiłam je chyba piętnaście lat i przypuszczam, że gdyby nie to, że mój mąż bardzo się mocno do nich przytulił i w końcu zaczął sobie je tak intensywnie nosić, no i on je zajechał. On je zajechał, bo on je zabierał do pracy, później chodził w nich, w nich w domu, na spacery z psami, wszędzie. No one były męskie, a że my rozmiarowo <laughs> jesteśmy trochę podobni, no to, to znaczy się podobni. Ja po prostu nosiłam takie wielkie, dla niego też one były takie większe. No ale mi je podebrał i zniszczył, a były zarąbiste i powiem Wam, że teraz, teraz tak naprawdę jeśli w lumpie się nie dorwie właśnie jakichś vintage dresów, no to takich materiałów już nie ma teraz w sklepach. Niestety większość i nawet oryginalnych kulkują się po jakimś czasie i do śmietnika. Także, ale dresy, historia dresów super. Kolejne, kolejne rzeczy, a właściwie komplecik, to jest taki bajerancki komplecik z New Balance'a, słuchajcie. On jest nowy, ma hologram <laughs> nawet naklejony. Także co prawda ryzykowałam tutaj z rozmiarem, ma numer jedenaście, jakiś tam zawodnik, którego nie znam. I do tego były spodenki. Generalnie rzadko kiedy spotyka się, żeby miały haft. Zawsze mają te takie, tylko wiecie, te takie naprasowywanki. One tu mają piękne hafty. On jest nowy, nigdzie nie jest zahaczony. Mam nadzieję, że będzie Kubusiowi dobry, bo jak nie będzie dobry, no to po prostu ja go wystawię na sprzedaż i ktoś inny skorzysta, ale stwierdziłam, że biorę, bo on za chwilę by go nie było, a Kuba uwielbia, on ma ciuchów piłkarskich, sportowych tyle, ale to się opłaca, bo on je wynosi. I ostatnia rzecz, którą ja już przymierzałam w zeszłym tygodniu, ale jest to sweter. Mój mąż nienawidzi swetrów. On jak mnie widzi w swetrze, to mnie goni, wyzywa i tak dalej. A ja jestem taką typową babą. Mam chyba jedną czy dwie takie duże bluzy, wiecie, takie bluzy, ja to nazywam na gorsze dni. Jak jest mi źle, jak, jak mnie coś boli, jak mnie brzuszek boli, jak mam kobiece dni, to chciałabym się schować właśnie w takiej dużej bluzie albo dużym swetrze.
I takiego mi brakowało. No i kupiłam sobie taki za, słuchajcie, astronomiczną kwotę czterech złotych. Dlatego, że pożydziłam, a że jestem złotówą poznaniarą, to stwierdziłam nie, nie, no nie biorę, Paweł będzie mnie wyzywał, on będzie ciężki, wielki, gdzie ja go schowam. Generalnie się zastanawiam, gdzie ja go schowam. <laughs> Jakoś będę musiała pokombinować, ale słuchajcie, mam. Mam. Ja wiem, że ten materiał, on nie będzie grzał. On jest wielki, bo to jest rozmiar chyba szesnaście czy osiemnaście. I słuchajcie, jak ja go założyłam do krótkich biker shortsów, wiecie jak zarąbiście to wyglądało? Bo ja już go miałam przymierzonego wcześniej, ale dzisiaj mówię, nie no Asia, dobra, przekonaj się jeszcze raz. I wzięłam, słuchajcie, założyłam po prostu na tą moją bluzkę, a dzisiaj mam taką fajną bluzkę, teraz z bambusiem. <laughs> Na tą bluzkę do biker shortsów przymierzyłam torebkę, mówię, ja, zarąbiście. Ja go biorę za cztery złote, nawet jak Paweł będzie mnie z nim wyrzucał, no to cztery złote trudno. <laughs> Wyrzucę najwyżej cztery złote. Ale jest boski, fajny, kolor jest taki, to jest taki, taka brudna malina, może nie do końca mój, chociaż czy ja wiem. Ja teraz jestem opalona, więc generalnie teraz lepiej wyglądam we wszystkich rzeczach, chociaż powiem Wam szczerze, że ten dambuś chyba jest na mnie ostatni raz. Tak się nie czuję w rzeczach czarnych, tu przy twarzy, takich turbo czarnych. Zresztą widzicie, jak ja wyglądam niekorzystnie, nie wiem. Kiedyś lubiłam siebie w czarnym, a teraz jak zakładam, to mam takie opory, że... No ale co zrobić? Tak jest już, więc raczej czarne rzeczy na razie się będę wstrzymywać. I co? I właściwie to by było na tyle. Tyle ciuchów wzięłam. Nie ukrywam, że może jeszcze podejdę do tego lumpa, bo było parę rzeczy takich, które hmm, brać, nie brać. No dzisiaj najdroższy dzień. Może będzie jutro, może będzie jakoś w tygodniu. Wejdzie Asia, zobaczysz. Trochę zaoszczędzisz, a nie musisz tego brać tak <laughs> naprawdę. Wiecie, mam takie dwie sukienki, coś tam, coś tam, mogę popatrzeć. E, także nie ukrywam, że może jeszcze po coś wrócę. Jeśli wrócę, to Wam na, na pewno pokażę we filmach. No i dajcie znać, co myślicie o tych stylówkach e, z ciuchami lumpiarskimi. Oczywiście uprzedzając, one już w, oprócz tych z dzisiaj, z dzisiaj, to wszystkie są poprane, poprasowane w większości i tak dalej, także nie będzie tutaj tego problemu.
Um, tak, może ktoś zapytać o kwestię pralki. Byliśmy dzisiaj, ogarnęliśmy, jutro przywiozą. Także yy, przez to, że zalałam łazienkę, to tyle mam. Tyle mam do wyprania i do ogarnięcia, ale jest lato, więc tym się pocieszam. <laughs> Dobrze, że to się w zimie nie stało, słuchajcie, bo naprawdę właściwie większość ręczników wykorzystałam na ratowanie sytuacji. I tak mnie to zdołowało i ta ilość wszystkiego, że mówię, nie, muszę, muszę troszeczkę odpocząć, trochę, wiecie, oczyścić umysł. Jeśli macie też jakieś pomysły odnośnie filmów, jeśli chcielibyście zobaczyć filmy z jakichś konkretnych sieciówek, dajcie też znać, dlatego że już mieliśmy Zarę, mieliśmy H and M, coś tam mieliśmy z Reserved, są też inne firmy, ja jestem otwarta. Cały czas systematycznie robię porządki w szafie i działam tutaj, żeby móc dla Was jak najwięcej nagrywać. Po prostu pozbywam się czegoś, coś mogę wtedy kupić, wiadomo, że niedużo, ale coś tam mogę kombinować. Także dajcie znać. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas i do następnego. Pa!